No i znowu jesteśmy we Wrocławiu.
Na dwóch nogach i czterech kołach. Robimy podróże.
Kolejny raz nas przywiało na Dolny Śląsk. Nie będziemy ściemniać, że podczas tamtej wizyty nam udało się dotrzeć do zoo, bo nam się nie udało. Przyjechaliśmy tu kolejny raz i tym razem spróbujemy i miejmy nadzieję, że zoo będzie dla nas bardziej łaskawe. Przede wszystkim wycwaniliśmy się i kupiliśmy sobie bilety online, żeby nie stać w kolejce i miejmy nadzieję, że faktycznie tak jest, że jak ma się bilety, to w kolejce się nie stoi. Ale jak widzicie, nic się nie zmieniło i dalej przez Wrocław podróżujemy sobie rowerem.
Can we take it back to 95? Before we had this drama in our lives. Just staring at the screen every day and night. I miss the rush of living in real life.
Jak się Gocha jeździ po wrocławskich parkach na rowerze?
W dzień w porządku, gorzej z nocą.
No dobra, to jedziemy tu w prawo i do zoo. Ja wiem, że to może niebywałe, że jaramy się obydwoje z Gochą, że weszliśmy do zoo, ale weszliśmy do zoo. Tym razem nam się udało.
Mamy nadzieję, że to będzie rzeczywiście, tak jak mówią, najcudowniejsze zoo w Polsce, przyrównywane do tego w Singapurze.
No miejmy nadzieję, bo Singapur jest przesztosem, a to przez wielu, tak jak Gocha powiedziała, uważane za jedną z najlepszych w Polsce, jak nie najlepszych. We will see. To co, Madagaskar najpierw?
Madagaskar? Na razie to ja tutaj mam jakąś porę deszczową.
Może jest wszędzie.
No niestety, chyba te zoo faktycznie nie chce, żebyśmy do niego weszli i je obejrzeli, bo zaczęło padać.
Tam są wielbłądy.
Idziemy wielbłądy zobaczyć.
Patrz, Kamil, twoi pobratymcy.
Wielbłądy ustawiły się do nas zadem. Gośka twierdzi, że to są moi pobratymcy.
To nie wielbłądy.
A, że osły, bo tam też osły były. No właśnie. Po 10 latach małżeństwa i ponad 10 związku ukochana nazywa mnie osłem. Co zrobić? Szukamy lwów. Halo. Lewy. Gdzie są lewy? Tajemnice Sahary. Jest tu faktycznie lekkie podobieństwo z singapurskim zoo, że idzie się tak troszkę wyżej, te wszystkie ogrodzenia są trochę niżej za jakimiś krzaczorami i tak nie do końca je widać, ale zwierząt też nie widać, bo nie wiem, gdzie one są. Przecież nie jest tak ciepło.
Swipe left to right. I snuck in your window.
No i na 100% w tym momencie zoo w Wrocławiu przegrało z singapurskim, bo lewek, a raczej lwica sobie śpi. No i super, że ma w nosie obserwujących ją ludzi, ale w Singapurze było tak jakoś bardziej, ten lew był bardziej, że można było go zobaczyć. W sensie był na tyle chroniony od ludzi, żeby go nie wkurzali, ale jednocześnie no nie było tyle krat od razu na dzień dobry i te klatki są takie trochę smutne. Chociaż zdajemy sobie sprawę, że zoo to nie jest tylko wyłącznie rozrywka dla mas, ale też jest to miejsce, w którym są chronione pewne gatunki, więc jest jakby potrzebne, no ale dylemat klatki bądź nie posiadania klatki. Myślę, że temu lwiakowi chyba byłoby lepiej goniąc antylopę gdzieś sobie. No i tutaj właśnie jest dowód na to, że zoo to nie tylko rozrywka dla mas, bo sitatunga, czyli taka antylopa, rodzaj antylopy, która dobrze popyla po bagnach, bo może sobie rozciapierzyć swoje racice i po prostu po tych bagnach sobie prześmigiwać, jest z małym albo małą, z dzieckiem swoim, więc rozmnażanie gatunków, które mają troszkę gorzej na wolności, to właśnie też po to są ogrody zoologiczne. No i znaleźliśmy już tego lwa, a myślę, że taką sitatungę, taki lewek to był, no.
Robimy podróże.
To zwierzę oto, które tu zaraz zobaczycie, ma najdłuższe rogi na świecie. Ono ma takie rogi, jak ja mam wzrostu, 162 cm, normalnie szok. Patrz. Nie filmuj mnie teraz, sam patrzcie.
Weszliśmy do sekcji Madagaskar i podobno trzeba patrzeć w górę, bo ptaszory nisko latają.
Jeden tu, dwa tu i jeszcze jeden tu. Nietoperze nad moją głową wisiały.
Robimy podróże.
Słuchajcie, fajne rzeczy są tutaj, dlatego że nie tylko zwierzęta i nie tylko fakty o zwierzętach, ale generalnie fakty o dzikiej przyrodzie i o tym, co się dzieje niestety z udziałem człowieka, choćby o kłusownictwie, które stało się prawdziwą plagą naszych czasów, czy choćby o tym, że na Madagaskarze zaledwie w ciągu 11 lat między 1999 a 2010 rokiem odkryto ponad 600 nowych gatunków zwierząt. I wszystko można się z takich tabliczek dowiedzieć, to jest super.
Gdybyście wpadli tu z dziećmi, to też nie będą się nudzić na 100%. Poza zwierzakami, które są fajne i dzieciaki fajnie na nie reagują, to jest tu ogromny park linowy z fajnymi jakimiś przewyższeniami, karuzelami, tego typu rzeczami, więc czad.
I had to walk right up to your locker.
No my się absolutnie nie poddajemy, deszcz na nas co chwila pada, zwierzęta uciekają, ale nie poddamy się i zdobędziemy to zoo. Na 100%. O, małpa.
Yo, what you got in that bag? Candy, cigarettes, and a Playboy mag. Man, you used to have to work for that. Work for that. Wait for me, gotta dial up. Can't call my landline cause it's all tied up. Just bike over then. Oh, oh, oh.
Robimy podróże.
Udało nam się wejść do chyba najbardziej topowej atrakcji tego miejsca, czyli do Afrykanarium i do Oceanarium. No zobaczymy, jak to wygląda. Bardzo fajną opcją w Afrykanarium i Oceanarium jest to, że jest pokazane na planszach, jak zostało ono budowane, jak to wszystko przebiegało, ale poza tym można też zobaczyć, jak produkowana tu jest woda, no bo przecież hektolitry wody, które tutaj są, wody morskiej, wody z falą, wody bez fali, to trzeba jakoś stworzyć. No i cóż, trzeba podsumować. Tobie, Gocha, podobało się?
Fajne, ale kurczę, spodziewałam się czegoś takiego.
Wow!
No właśnie, a wow nie było. Zdecydowanie bardziej mi się podoba otwarty teren, duże wybiegi, fajne wybiegi dla zwierząt. My przeszliśmy dopiero połowę, więc myślę, że jeszcze trochę czasu tu spędzimy. Natomiast Afrykarium, kurczę no. Jeżeli ktoś nigdy nie był, to tak, Wow. Jeżeli było się w innych ogrodach zoologicznych lub też rezerwatach zwierząt, no to niestety, ale wow, nie ma.
No jeżeli chodzi o oceanarium, to akwarium tutaj, no gdyńskie to bije na trzy głowy i w ogóle zjada je w całości. Ale jeżeli miałbym porównać je z tym w Singapurze, no to niestety.
Ale zdecydowanie jest to najlepsze zoo w Polsce naszym zdaniem.
Chociaż, oj, chyba tak. I to jest bardzo świetna opcja, bo przy każdym takim wybiegu zwierząt, bez względu jakie to zwierzę jest, jest napisana godzina, przy której karmią dane zwierzęta, więc można sobie przeobserwować, jak żyrafa na przykład wcina pewnie coś smacznego.
Wszystkie żyrafy, które są we wrocławskim zoo, urodziły się w jakimś innym zoo. Także nigdy nie były sobie na sawannie. Szkoda.
A z drugiej strony patrząc, lepiej, że się urodziły w niewoli i dalej w tej niewoli są, niż mieliby je wyrwać z takiej sawanny chyba, nie?
No. Ale tak mogłyby pobrykać sobie na wolności.
Ale wtedy mógłby je lew jakiś tak zrobić.
Lew nie rusza żyrafy.
Jak to nie?
No co? No chyba nie, nie? A schowały się zimno im. I zebry tam są. Takie konie tylko w pasku.
To teraz poszukamy węża, takiego konia, tylko ni cholery do konia niepodobnego. Słonie, tygrysy, foki, nosorożce i zebry nadchodzimy my. I w międzyczasie, jak będziemy nadchodzić do tych foków, nosorożców, słoni i zebrów, to chciałbym nadmienić, że wrocławskie zoo jest mega kozacko dostępne dla osób poruszających się na wózku. I nie dość, że są specjalne wejścia, szersze, fajniejsze, to jeszcze do tego wszystkiego można wejść bez kolejki, co jest ewidentnym plusem. No i wszystko w środku jest fajnie dostosowane i dostępne, więc robimy podróżowy duży plusik dla wrocławskiego zoo. Uwaga, pokazuję i wyjaśniam. Tamże jest pantera mglista, ale tak mocno wzięła do siebie to, że jest mglista, że się zmgłowiła i... No i o tam jest, no. Tam. Można ją tam wypatrzeć. Wśród zieleni. Oj, to on znaczek mówi mi, że będzie dalej kameleon, ale czy będzie koło pantery mglistej kameleon, który się schowa i też nie będzie go widać? No nic, poszukajmy najpierw innego okazu w postaci gochy. Może ją będzie łatwiej wyłapać pośród tych wszystkich zieleni. Muzyka gra, a pantery nie ma. Ślimak pospolity. Ślimakos pospolitos.
Te klatki, które tutaj są takie stare, trochę zaniedbane, niektóre to są chyba takimi klatkami, które w większości są puste, bo są pokazaniem tego, jak kiedyś żyły zwierzęta w zoo. I jak już po prostu tutaj nie żyją, bo mają więcej miejsca, obszerniejsze klatki, a nie takie małe. Wydaje nam się, że weszliśmy do starej części zoo wrocławskiego. Przynajmniej czuć taki klimacik tutaj troszkę starszych terenów. Wybiegi są zupełnie inne, drzewostan stary, domy są takie bardzo klimatyczne.
Robimy podróże.
Czas nadszedł na krótkie podsumowanie zoo we Wrocławiu. Nowsza część, dużo nowsza, starsza. Z większym klimatem i fajne jest to, że już niektóre klatki są nieużywane, bo były po prostu dla tych zwierzaków za małe. A te, które są ok, no to po prostu dla nich pozostały. Na przykład słonie mają taki bardzo klimatyczny dom. Chociaż wybieg nie za duży. Jak te zoo byśmy tak w kilku słowach podsumowali? Moim zdaniem spoko. Na pewno najlepsze zoo w Polsce, w którym byłem.
Zgadzam się, zdecydowanie. Widzieliśmy chyba kilka lepszych, większych, bardziej wyposażonych może, no ale też i w innym klimacie.
Ale to za granicą. W Singapurze na przykład.
Natomiast wrocławskie zoo zdecydowanie, powiem szczerze, tak jak zoo nie lubię, bo nie lubię, jak zwierzęta są w więzieniu, a nie na wolności. Tak to zoo jest do przyjęcia zdecydowanie i można faktycznie poprzyglądać się tutaj zwierzętom. Co mnie razi? Razi mnie zachowanie zwiedzających. Niestety i brak reakcji dorosłych na zachowanie dzieci, które prowokują zwierzęta i które krzyczą, jakby nie zważając na to, że zwierzęta mają często lepszy słuch niż ludzie.
Pukających w szybę do tygrysa na przykład.